Pogrzeb. Swego czasu głośnym echem rozeszła się po Sądecczyźnie informacja o nagłej i niespodziewanej śmierci Jana Dudy, ówczesnego przewodniczącego Rady Powiatu. Wiadomość spadła na wszystkich, którzy go znali, niczym przysłowiowy grom z jasnego nieba. No bo jak to? Jeszcze kilka godzin wcześniej wszyscy widzieli Jaśka, był w niezłej formie, przechadzał się po korytarzach, załatwiał jakieś sprawy, umawiał się z ludźmi na ważne spotkania, a tu nagle nie żyje? No właśnie. Niby tak to z życiem jest, że zaraz po nim przychodzi śmierć, ale ludzie zawsze są zaskoczeni tą najbardziej oczywistą sprawą w życiu, czyli śmiercią. W przypadku Jana Dudy naoczni świadkowie zaklinali się, że on nie żyje, a wielu W przypadku Jana Dudy naoczni świadkowie zaklinali się, że on nie żyje, a wielu dodawało, że nie żyje również starosta Jan Golonka. Wspomniani naoczni świadkowie nie widzieli co prawda ciała świętej pamięci Jana Dudy, ale widzieli coś innego, coś znacznie gorszego. Widzieli sytuację nie pozostawiającą złudzeń. Widzieli bowiem służbowy samochód należący do starostwa powiatowego w Nowym Sączu, którym zwykle podróżowali powiatowi oficjele, jeśli mnie pamięć nie myli, była to ciemnozielona Nubira, rozbity na poboczu drogi gdzieś w okolicach Ptaszkowej. Obok samochodu, w którym ktoś najwyraźniej zginął, poukładane były wieńce. Wieńce świadczyły zaś o tym, że w kilka chwil po wypadku obywatele powiatu zdruzgotani informacją o śmierci wysokich urzędników pospieszyli złożyć hołd Janowi Dudzie i Janowi Golonce. Co za piękny gest w takiej trudnej chwili, szeptano na powiatowych korytarzach. Informacja, jak to czasami bywa w takich przypadkach, okazała się lekko nieprecyzyjna. Otóż samochód starostwa faktycznie uległ wypadkowi na drodze. Co za ironia losu, powiatowej. Faktycznie podróżowali w nim wysocy rangą przedstawiciele starostwa, w tym między innymi wspomniany Jan Duda. Nikt z podróżujących jednak nie tylko nie zginął, ale nawet nie znalazł się w szpitalu. A wieńce? Przewodniczący rady i starosta spieszyli na pogrzeb kogoś ważnego w Grybowie. Mieli bagażnik pełen wieńców z odpowiednimi szarfami, a kiedy auto wpadło w poślizg i wyleciało z drogi, wieńce się rozsypały po okolicy. Ktoś przytomny je pozbierał, ułożył wokół auta i już stugębna plotka poszła w świat. Jan Duda nie żyje. Ale Jasiek żył i miał się całkiem dobrze. Kuśtykał co prawda ze średnią gracją, na ręce miał bandaż, a rany odniesione w wypadku znieczulał we właściwy dla oficera sposób. Duda w tamtych dniach przypominał bowiem rannego w boju legionistę Piłsudskiego. W długim zielonym płaszczu, niczym w żołnierskim szynelu i z zakrwawionym bandażem wyglądał godnie. Trochę jak wojak, trochę jak dziedzic na Rdziostowie. Ponoć do dzisiaj łza mu się wokół ze wzruszenia, a może ze śmiechu, potrafi zakręcić na wspomnienie tamtych zdziwionych pytań. Jasiu, to ty jednak żyjesz?